Do wyjątkowo ważnych cech człowieka szlachetnego należą pamięć i wdzięczność. Tak się bowiem dzieje, że najczęściej dziwimy się dotykającemu nas złu, a otrzymane dobro traktujemy jako coś oczywistego, co naturalnie nam się należy. Często zresztą zapominamy, komu je zawdzięczamy i nie bierzemy pod uwagę, że wyświadczenie go wcale nie musiało być takie łatwe. Dobro to wielka i trudna rzecz. Na szczególną wdzięczność zasługują ci, którzy obdarzyli nas dobrem duchowym, bo takie dobro pozwala nam wzrastać i dojrzewać w naszym człowieczeństwie. Wśród osób przysparzających nam wielkiego dobra są nauczyciele, zwłaszcza jeśli ich praca traktowana jest jako misja. A misją jest wtedy, gdy ma na oku jako bezwzględny priorytet dobro wychowanka. Wiemy, że różnie z tym bywa, szczególnie w systemach totalitarnych, gdy władza, chcąc zapanować nad ciałem i duszą młodego człowieka, nasyła na niego edukatorów urzędników, których zadaniem jest powielanie kłamstwa i wdrażanie do zła. Dawniej były to kłamstwa rodem z marksizmu, dziś coraz groźniejsze stają się fałsze typu gender. Nieuleganie tym ideologicznym przekrętom, a zwłaszcza nierozpowszechnianie ich wśród bezbronnych uczniów, wymaga ze strony nauczycieli zarówno odwagi, jak i roztropności. Ale jest to konieczne, jeśli chce się zachować jakiś etos swojej pracy, nie wstydząc się własnego głosu i własnego oblicza. Gdy nauczyciel kłamie, to tak jakby lekarz szkodził swojemu pacjentowi, a niekiedy nawet go uśmiercał. Każdy nauczyciel, jeśli uczy prawdy, zasługuje na pamięć i szacunek. Czasem jednak zdarzają się nauczyciele wyjątkowi, po prostu mistrzowie. Wówczas ich wpływ nabiera dodatkowego znaczenia, ponieważ oświetlają drogę wielu pokoleniom. Do takich właśnie mistrzów należał ojciec Mieczysław Albert Krąpiec, dominikanin, profesor, rektor KUL. Urodzony pod sławnym z Sienkiewiczowskiej trylogii Zbarażem, ukończył ośmioletnie gimnazjum klasyczne w Tarnopolu, a później po wstąpieniu do zakonu dominikanów w Krakowie kształcił się pod okiem wielu znakomitych profesorów, jak choćby ojca Jacka Woronieckiego, ostatniego z książęcego rodu Woronieckich. Kontynuował naukę na Uniwersytecie Angelicum w Rzymie. Wkrótce po święceniach kapłańskich obronił dwa doktoraty, jeden z teologii, drugi z filozofii, a oba napisane były po łacinie. W tym też języku ojciec profesor przez pewien czas wykładał.
Gdy ojciec Krąpiec rozpoczął pracę na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, nad Polską zaciągnięto żelazną kurtynę, a w zniewolonej przez Sowietów ojczyźnie szalał komunizm, marksizm, bolszewizm, stalinizm. Można było odnieść wrażenie, że w piekle otwarto na oścież wrota, by nasz kraj zalać powodzią kłamstw w mediach, w szkołach, na uniwersytetach. Państwo miało w swoim ręku prawie wszystko i prawie wszystkich. Ale właśnie w tak trudnych czasach, gdy w bloku komunistycznym reżimy przejęły kontrolę nad całym systemem edukacji i nauki, pozostała chyba jakimś cudem niewielka oaza wolności. I to właśnie w naszym kraju. Niewielki prywatny uniwersytet, własność Episkopatu Polski. I ten uniwersytet, nie pytając nikogo o zgodę, rozpoczął pracę już w roku 1944, by służyć polskiej inteligencji katolickiej, bo przecież z taką myślą został założony w roku 1918, w roku odzyskania niepodległości. A cóż to za niepodległość, jeśli naród jest ciemny, zwłaszcza naród katolicki. Na tej niewielkiej uczelni, której likwidacja była w planach komunistów tylko kwestią czasu, powstało środowisko filozoficznej szkoły lubelskiej po to, by dać odpór kłamstwu szerzonej odgórnie ideologii. Środowisko wyjątkowe, którego twórcy myślą przepalili blokadę żelaznej kurtyny, by oddziaływać nie tylko na społeczeństwo polskie, ale i międzynarodowe, a nawet światowe. Bo przecież w tym środowisku już od roku 1954 znalazł się również młody profesor ksiądz Karol Wojtyła, który później jako papież, a dziś błogosławiony, promieniuje na cały świat. Warto wracać pamięcią do tamtych lat i naszych mistrzów. Okazją do tego jest wspaniała wystawa, czynna do połowy stycznia następnego roku, zorganizowana w Bibliotece KUL przy Czytelni Teologiczno-Filozoficznej w Lublinie, ulica Chopina. Wystawa nosi tytuł Ojciec Mieczysław Albert Krąpiec, niestrudzony sługa prawdy. Warto zajrzeć, warto popatrzeć na tak drogie nam twarze, warto wracać do książek, przydadzą się jeszcze i to nie jednemu pokoleniu. Szczęść Boże.